Partnerem odcinka jest sklep opon kropka com. Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Kickster jedzie. Dzisiaj przetestujemy Cuprę Formentor. Z racji tego, że już ją testowałem, to ta jest mocniejsza i droższa i ma inny kolor. Dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, ja, czyli Kickster. Cześć. Żarty żartami oczywiście. Faktycznie trzy lata temu testowałem dla Was wspaniałą, fantastyczną Cuprę Formentor. Jeszcze wcześniej była Cupra Ateca. W ogóle marka Cupra bardzo mi się spodobała i teraz po tych paru latach wpadła w moje ręce najbardziej topowa, najbardziej doposażona wersja Cupry Formentor, która się nazywa V Z pięć. Jest tak samo piękna jak ta z dwulitrowym silnikiem generującym trzysta dziesięć koni. Ten ma trochę inny silnik, ale o nim porozmawiamy za chwilę. Najpierw zobaczcie, jak pięknie prezentuje się ten samochód. V Z pięć. V Z oznacza hiszpańskie słowo veloz.
Veloz.
Veloz z hiszpańskiego oznacza szybki, szybko, a pięć oznacza liczbę cylindrów, która zasila ten samochód w konie mechaniczne.
Szybko.
Pod maską w najbardziej doposażonej Cuprze Formentor znajduje się pięciocylindrowe serce pochodzące wprost z Audi R S trzy oraz Audi R S Q trzy. Ten sam silnik, pięć cylindrów, z tą różnicą, że w R S Q trzy i w R S trzy generuje czterysta koni, a w Cuprze chyba trochę specjalnie Volkswagen stwierdził, że ten samochód nie może być lepszy i mocniejszy od R S trzy i zmniejszono mu moc o dziesięć koni. Ma ich trzysta dziewięćdziesiąt, napęd oczywiście na cztery koła. I tak jak Wam mówiłem w teście z tą dwulitrówką, która miała trzysta dziesięć koni, że czegoś w tym samochodzie brakuje, że Cupra sportowa fajnie jeździ, super na co dzień, fantastyczny pojazd, ale jednak takiego jakiegoś tam czegoś tam gdzieś z tyłu brakuje. Pojeździłem nią trochę, bo mam ją od pięciu dni i powiem Wam, że to jest to, czego mi brakowało. Także zobaczcie, jak jeździ. Olala, co jest obsługiwane głosowo.
Okej, Sędziejowice, sobie pany, szerokiej drogi.
Już myślę, że się wszyscy przyzwyczaili do suwów, ale chwała za to marce Cupra na przykład, że z suwa robi samochód, który jest faktycznie suwem, czyli samochód, który łączy właśnie sport ze sobą, łączy w sobie użytkowość codzienną. Mimo tego, że jest podniesiony, prowadzi się nadal dobrze, ale wygodniej się do niego wsiada. Czy ma właściwości terenowe? No raczej, raczej kiepsko doszukiwać się tutaj jakichś możliwości wjazdu na jakieś mega stromiczne góry i tak dalej. Czy tak w rzeczy samej jest? Zaraz się przekonamy. Elegancko. Test terenowy zaliczony. Lakier, choć piękny, to niestety, ale widać na nim każdy brudek. Jak wjedziemy sobie w trybie off-road na lekko zakurzoną drogę, to niestety od razu musimy sobie w nawigacji, na pewno nie głosowo, ale przynajmniej wpisać najbliższą myjnię i przynajmniej wodą zdemineralizowaną bez pianki ten lakier opłukać. W przeciwnym razie będzie wszystko widać, on się będzie rysował i będzie z miesiąca na miesiąc coraz gorzej wyglądał. Olala, jest mi zimno.
Okej, Łaszczów, zimno, szerokiej drogi.
Co kurwa? Do Lwowa chłop mnie prowadzi, ty. Czy chcesz, żebym pojechał na Ukrainę?
Słucham?
No właśnie, to ja słucham. Powiedziałaś mi, że do Lwowa mam jechać.
Niestety nie możesz obecnie wybrać muzyki, spróbuj ponownie później.
Cupra Formentor w wersji V Z pięć jest ograniczona w produkcji do siedmiu tysięcy sztuk. Więcej nie będzie, przynajmniej na tę chwilę Cupra nie zapowiada, że będzie więcej egzemplarzy, także jest to samochód limitowany. Jest to samochód, który być może za dwadzieścia, za trzydzieści lat będzie fajnym, naprawdę fajnym youngtimerem. Do postawienia gdzieś, do jazdy na zloty, ewentualnie do zrobienia z niego jakiejś fajnej maszynki do time attacków, do bawienia się po prostu na torze. To jest trochę ciekawostka, trochę pokaz siły, trochę pokaz możliwości, mam wrażenie. Mega fajnie, że taki samochód powstał, że taki samochód jest. Olala, anuluj prowadzenie do celu w nawigacji.
Czy chcesz rozpocząć bezpośrednie prowadzenie do adresu Dobromierz celów, czy dodać ten cel jako cel pośredni?
Anuluj, wyłącz nawigację, wszystko wyłącz.
Powtórz.
Zakończ nawigację.
Możesz powiedzieć, dodaj jako cel pośredni, rozpocznij prowadzenie do celu lub wprowadź ponownie adres.
Wprowadź ponownie adres.
Obsługa głosowa zostanie wstrzymana.
<laughs> No ty kurwa jebana. Ty łachudro paskudna, ty. Trzeba bardzo uważać na ten gaz, żeby po prostu nie przeholować, bo się okazuje, że jak jesteście zamknięci tutaj w tej pięknie wyglądającej karoserii, to się okazuje, że bardzo szybko możemy stracić prawo jazdy albo kilka punktów może na nasze konto niestety przybyć. Dość gadania o jeździe na co dzień, bo suwa się przecież nie kupuje na co dzień. Przecież wszyscy wiedzą, że suwa kupuje się na tor po to, żeby sprawdzić drift mode. Więc czy ten samochód kręci bączki? Olala, włącz tryb sport.
Niestety nie możesz obecnie wybrać muzyki. Spróbuj ponownie później.
Ale go hamuje. Co to kurwa? Trzeba trochę oszukiwać system, o, ujmować gazu i ona wtedy jedzie. Ona już zaczyna słabnąć, to trzeba ująć gazu i wtedy doda- dodajesz i ona wtedy nie wie, ona zanim się zastanowi, to wtedy daje ci tą moc i ty tak sobie... Szczerze powiedziawszy, drift mode działa lepiej w R S trzy. Uhuhu. Ale skoro to jest drift mode, to może idąc za ciosem na przykład w Focusie R S, który był bączek modem i on się tylko nadawał do bączków, ale do latania bokiem po zakręcie absolutnie nie, to zobaczmy, czy ten drift mode to naprawdę jest drift mode, bo ja pamiętam, że jak testowałem dwulitrówkę, to oszukując tak na gazie, tak dodając w tym momencie, w którym ona się nie spodziewa, że ty go dodasz, to przelatywałem te patelnie bokiem. Czy tutaj będzie to łatwiej zrobione w drifcie, to się za chwilę przekonamy. Uuu! Ohoho, ale on zadriftował! Jak taka baletniczka. Ohoho, i nawet z gazu poszedł. No to mamy tutaj konkurenta. Trzymają te opony, kurde, na tył by trzeba śmietniki założyć jakieś. Poprzednia Cupra była testowana przeze mnie w okolicach, zimno było w miarę i miała zimowe opony. Ten samochód jest na oponach letnich, Hankooka w tym przypadku. I tak naprawdę nieważne, czy jeździcie suwem, czy hatchbackiem, czy sedanem, czy kombi, do każdego tego samochodu potrzebujecie opony.
I to już niezależnie od tego, czy to jest zima, czy to jest lato, czy na wielosezonie popylacie jakimś fokusikiem jeden sześć. Pamiętajcie, żeby opony, a najlepiej cały komplet, kupować na jedynej słusznej stronie do zamawiania opon, czyli sklep opon kropka com. Pamiętajcie, że od całego kompletu opon dostajecie potężne, zawrotne, niesamowicie wspaniałe dwadzieścia pięć złotych rabatu po wpisaniu kodu KICKSTER. Wbijajcie w opis tego filmu, tam Was przyniesie prosto na sklep opon kropka com i pamiętajcie, że sklep opon kropka com również ma swój kanał na YouTubie, więc jeżeli opony, jakiś model konkretny Was interesuje, wbijajcie do nich na kanał, zapoznajcie się z tym, co oni tam nagrywają, bo o oponach wiedzą naprawdę sporo. Olala!
Cześć.
Cześć!
Niestety nie możesz obecnie wybrać muzyki, spróbuj ponownie później.
Włącz radio F F M.
Czy chodziło o rajowiec fabryczny, Toruń?
Tak, tak, no, zabij się. Patrząc na Cuprę Formentora, ciężko oprzeć się wrażeniu, że jest to po prostu podniesiony Leon. Czy tak w rzeczy samej jest? Zupełnie przypadkowo mamy tutaj Leona i tutaj też doskonale widać różnicę w lakierze. Tutaj jest taki, taki w niebieski wpadający, natomiast tutaj mamy ten mat, który wygląda jak folia, ale on folią oczywiście nie jest. Oczywiście są bardzo do siebie podobne, zresztą odsyłam Was do filmu z Cuprą Leonem, tam akurat dwulitrowy motor pod maską siedział. I możecie faktycznie zobaczyć, że one są podobne, natomiast te przełamania, przecięcia, jednak widać, że jest to troszeczkę inny samochód. Najbardziej widać to tutaj w tym miejscu. Formentor ma takie przecięcie tutaj, a Leon taką jednolitą linię. No ale można, można w dużym skrócie przyjąć, że jeżeli chcemy mieć nieco wyższy samochód, nie jeździć takim nudnym, zwyczajnym hatchbackiem, to możemy sobie Formentora nabyć. Czy będzie kiedykolwiek wersja V Z pięć Leona? Szczerze powiedziawszy, wątpię. Olala! Dobra, spróbujmy coś takiego ultra prostego, że każdy by sobie z tym poradził. Włącz muzykę.
Okej.
O! A można podgłośnić? Podgłośnij muzykę.
Okej.
No gra to czy nie? Brak połączenia. O, tak jak mówiłem, że na co dzień to trzeba muskać gaz, tak uważam, że na torze to trzeba właśnie wciskać cały gaz, bo powiem Wam, że jest to jeden z tych samochodów, w których możemy się cofnąć trochę do starych lat, ponieważ mamy tutaj zjawisko turbodziury. Wciskasz gaz do oporu i dopiero za sekundę masz moc. Naprawdę.
Między trybem Cupra a trybem Drift jest znacząca różnica. Naprawdę to mega czuć, bo w trybie Cupra ten samochód jest taki bardziej przednio-napędowy. Jeździsz faktycznie czterobutem wtedy, że ciągniesz przodem. Natomiast Drift Mode, no widać ewidentnie, że tutaj nawet z gazu naprawdę ten samochód wstaje, ale dopiero po tej turbodziurze, że on się napompuje, wy już trzymacie od sekundy cały gaz i ona wtedy przychodzi ta moc. Czy to tak jest specjalnie zrobione? Ciężko naprawdę mi jest to wyczuć. Olala, opowiedz kawał.
Tego niestety mnie nie nauczono, ale spróbuję. Jak się nazywa miasto, w którym można popatrzeć na samochody? Karpacz.
<laughs> O kurwa. <laughs> Dobre. Alarm S O S został uruchomiony. Naciśnij przycisk boczny pięć razy w sytuacji alarmowej, by zadzwonić po pomoc. Właśnie kurwa odkryłem nową funkcję w Samsungu. Jak klikniecie ten przycisk pięć razy, to on zadzwoni na sto dwanaście. A jak w momencie, w którym ja miałem włożony w ładowarkę i on uderzał, to pięć razy naciskał. To ja tak nie chcę. Ty się schowaj tutaj, kurwa, i się nie naciskaj i się nie odzywaj. Dobra, patelnia bokiem przejechana, to jest najważniejsze. A teraz próba powietrza, próba wyskoku. Jak ten zawias tu pracuje. Olala, zadzwoń do szwagierki. Zadzwoń do Marta.
Czy chcesz nawiązać połączenie z Marta?
O! Tak.
Słucham?
Tak.
Słyszałem tylko pisk. To była chyba cenzura.
Pojebało cię, kurwa, szmata pierdolona?
Jeden.
Wiersz jeden. Nastąpi połączenie z Marta komórkowy.
Moja szwagierka zawsze jej kawały opowiadam, suchary. Ona mi. I tak sobie wysyłam te suchary.
Co tam?
Wiesz, jak nazywa się miasto, w którym można popatrzeć na samochody? Dodam, że to polskie miasto.
Nie wiem.
Karpacz.
No weź. A ja wody nie ma.
To nagrywam test dalej. Trzymaj się, miłej pracy.
No, pa.
Pa. A jeżeli wy chcecie też brać udział w naszej konwersacji, to napiszcie w komentarzach jakieś suchary. To się wszyscy pośmieją. Myślę, że to będzie content na najbliższe pół roku <laughs> z tych komentarzy. Co na pewno zasługuje na potężny plus, to jest miejsce w środku. Mimo tego, że ten samochód z wierzchu nie wydaje się jakiś przeogromny, zawsze mnie ganicie za to, że narzekam, że te samochody, że się nie mieszczę, bo jestem przerośniętym ogrem. A tu nagle zobaczcie, formentor, szyberdach, gdzie zawsze jest mniej miejsca, jak jest szyberdach, fotel elektryczny z pamięcią i zobaczcie. I siedzę sobie naprawdę prościutko, elegancko, czyli można zrobić samochód, do którego nawet taki przerośnięty ogr jak ja się zmieści. <laughs> Się nie dało oszukać, no. Szmacica.
Jest! Wsadziłem nogę. Mieszczę się. Naprawdę sporo miejsca i tak samo miejsce w środku jest naprawdę fajne. Teraz fotel jest ustawiony dla mnie. Raczej bym pięć godzin nie chciał tutaj siedzieć. Fajnie, dużo miejsca, jak na tak kompaktowy samochód, który jest przecież w rzeczy samej suwem. I to prawdziwym suwem, bo jest tutaj dużo sportu i dużo użytkowności takiej codziennej. Olala, opowiedz kawał.
Tego niestety mnie nie nauczono, ale spróbuję, jak się nazywa miasto, w którym można popatrzeć na samochody? Karpacz.
Ona zna jeden kawał. Próba ognia, moi drodzy. I teraz. Dobra, przejeżdżamy patelenkę, zrzuciło bieg, już możemy być w gazie. Szybki ten samochód straszliwie i bardzo dobrze hamuje, trzeba przyznać. Fajnie też silnikiem pracuje. W sensie, że ta skrzynia wie, że my hamujemy i że zaraz będziemy wychodzić z zakrętu. I już nam zrzuca bieg, żeby turbo było naładowane. O, ja wciskam gaz i nie ma teraz turbo dziury. Uwaga, teraz! Ale szybki, ty! Wszystkie kontrolki mi się zapaliły, jakie tylko istnieją. Dobra, sprawdźmy czas. Olala, jak się nazywa miasto, w którym można popatrzeć na samochody?
Słucham?
Karpacz.
Niestety ta funkcja nie jest obsługiwana głosowo.
Cena. Ten samochód jest droższy od R S trójki, jest droższy od R S Q trójki nawet. Cupra Formentor jest po prostu ładniejsza od Audi. Ja uważam, że Formentor jest przepiękny, jest przemyślany. R S trójkę już można zacząć szukać przy dwustu siedemdziesięciu tysiącach złotych. Mówimy o nowej sztuce z salonu, a Cupra Formentor w tym samym czasie kosztuje, uwaga, trzysta czterdzieści trzy tysiące brutto. To jest naprawdę sporo, jak za samochód, który parametrami, no mimo wszystko jest nieco gorszy od R S trójki. Mają jaja w Cuprze, że taki samochód za taką kwotę wystawiają. Inne Formentory z innymi silnikami są naprawdę korzystne cenowo, bo najsłabsza wersja Formentora posiada silnik jeden pięć turbo, ma sto pięćdziesiąt koni, do codziennej jazdy w zupełności wystarcza. Tam cena zaczyna się od stu czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. Wersja z dwa zero turbo, która ma trzysta dziesięć koni, w najmocniejszej, najbardziej topowej wersji V Z, bez piątki, kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. A ten samochód jest sto tysięcy droższy od najbardziej topowej dwulitrówki. Czy warto dopłacać sto tysięcy złotych za samochód, który ma jeden cylinder więcej?
Nie.
Moi drodzy, moi drodzy, o moi drodzy, co się w środku dzieje? Ola Boga, co tu się w środku dzieje? Nic więcej się nie dzieje niż było to w tamtej Formentorze, w tamtym. To jest fajne, takie trójwymiarowe. Mega. Olala, anuluj prowadzenie do celu w nawigacji.
Wyłącz.
No wyłącz, no to wyłącz, a nie włącz! Bo ty nic nie wyłączyłaś na razie. To jest tak kurwa proste, po prostu wszystko jest tak proste. Anulować cel chcę. Już nie chcę być prowadzony do celu. No nie start, tylko kurwa koniec. Właśnie meta. Ten samochód stworzony jest do bardzo szybkiej, agresywnej jazdy na czas. Czy rzeczywiście S U V może być takim samochodem? No to poniekąd nawet Hyundai Kona udowodnił, że tak. Jaki jest w tym sens i czy jest w ogóle jakikolwiek sens w robieniu takich samochodów? Nie mi odpowiadać na to pytanie, natomiast wiem, dlaczego ten samochód jest o sto tysięcy droższy od wersji dwulitrowej. Na to pytanie musi sobie odpowiedzieć osoba, która pójdzie do salonu Cupry i będzie chciała wydać trzysta czterdzieści pięć tysięcy złotych na Cupra Formentor V Z pięć. Ja nie chciałbym ani polecać, ani odradzać. Sam bym pewnie się nie zdecydował, ale wierzę, że siedem tysięcy osób na osiem miliardów ludzi na pewno się znajdzie, a wśród tych siedmiu tysięcy osób, jak się gwarancja po trzech latach skończy, to myślę, że znajdą się tacy ludzie, którzy jeszcze podniosą moc w tym samochodzie, zrobią mu przelot, dołożą mu jeszcze większe hamulce i być może go obniżą i zrobią z niego naprawdę torowego potwora. Także cóż, chciałbym bardzo serdecznie podziękować parkowi prasowemu Cupra Polska za zaufanie, za to, że kolejna Cupra trafia w moje ręce i chcę, żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że ja chwalę Cuprę dlatego, że jest jednym z niewielu samochodów, <laughs> które dostaję z parku prasowego. Wcale tak nie jest. To jest naprawdę fajna motoryzacja, naprawdę fajny samochód, który mimo tego, że gdzieś tam pod spodem kryje się ten Volkswagen, kryje się ten V A G, to jednak ma w sobie troszkę tego hiszpańskiego temperamentu. Mimo tego, że ta technologia jest niemiecka, że to niemieccy inżynierowie w zasadzie robili ten samochód, to jednak wyglądowo ten lakier, te miedziane wstawki i w ogóle ten charakter tego samochodu naprawdę sprawia, że da się lubić to auto. Czy akurat wersja V Z pięć jest taką wersją, którą bym Wam polecał? Prawdopodobnie nie. Uważam, że na co dzień w normalnym, zwykłym życiu dwa zero na pewno Wam wystarczy. Zapraszam Was na jazdy testowe do Cupry. Przejedźcie się, nawet tą jeden pięć się przejedźcie, zobaczcie, jak te samochody naprawdę mogą fajnie z Wami współpracować. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapę w górę i cóż, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam ja, czyli Kickster. Cześć!